Lato z radiem w Łebie do nadmorskiego kurortu powróciło po kilku latach przerwy. W ramach imprezy tak mieszkańcy, jak i turyści mogli uczestniczyć w różnego rodzaju grach i zabawach, jak chociażby wyścig walców. Przy specjalnym stanowisku można było zapoznać się z wiedzą z pogranicza chemii i fizyki. Na scenie natomiast szalał zespół Maleo Reggae Rockers.
Jestem tutaj z nim. Patrzę stąd na Babilon. Patrzę stąd na Babilon. Hej, panie zły, jak się tam masz? Jak tam twoja gra? Kto przewagę ma? Nie, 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 nie ta. Wiele godzin stąd. Zabrał ją Babilon. Zabrał ją Babilon. Hej, panie zły, co pan zrobił z nią? Czy to był mój błąd?
Mroźny wiatr i nieprzyjemny deszcz, tak z nad samego morza, jak i sprzed sceny, w Łebie wyganiał chcących bawić się turystów. Najwytrwalsi jednak zostali, aby posłuchać takich gwiazd jak Zakopower czy Bajm.